Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. W tym odcinku będzie o cudach, które co jakiś czas się wydarzają. Na samym początku pokażę Wam część drugą filmu o rozbudowie instalacji. Tutaj w tym rogu zamieszczę link do pierwszego filmu, gdzie po rachunku za 4 miesiące na kwotę 13 tysięcy złotych zdecydowałem się rozbudować instalację fotowoltaiczną działającą w mojej firmie Świat Akumulatorów w Szczecinie. Mieliśmy 7,2, 7,3 kW, rozbudowaliśmy to blisko do 15. Zobaczcie, jak to się odbyło. Nie jest to jakoś specjalnie skomplikowane.
Tak oto wygląda nasza obecna instalacja fotowoltaiczna. 21 modułów 335 produkowanych przez Selfę. No, instalacja ma 2,5 roku. W 2022 roku wytworzyła ponad 6 MWh energii elektrycznej. Proszę, Marcin już jest. Zaczyna wschodzić słońce. Zaraz muszę ściągnąć wszystkie logi z ostatnich lat, jeżeli chodzi o te historyczne dane, bo inwerter, czy też regulator, czy też przetwornik, którym posługiwaliśmy się do tej pory, no, trafi pewnie na OLX-a, bo nie mamy pomysłu, co z nim dalej zrobić. Wymieniamy regulator na mocniejszy. Proszę, słońce już zeszło, to pracuje. Natomiast w tej oto części pojawi się nowa instalacja. No i za chwilę zobaczycie ekipę. Tutaj jest taki daszek, także na nim nic nie będziemy robić, bo jest on taki miękki. To był kiedyś świetlik. Natomiast tutaj oto w tej części ustawimy dwa rzędy i tam na dachu, na tej części naszej biurowej ustawimy kolejne trzy rzędy tutaj oto w tym miejscu. No i tak to powinno wyglądać, że instalacja, mimo tego, że zamontujemy już nie 21 modułów fotowoltaicznych, a 18, zdecydowanie się powiększy. Nie miało być powiększy, a miało być podwoi się. Także to ostatni łyk zielonej herbaty na dachu ze starą instalacją. Za chwileczkę specjaliści z Fox Energy, to taki nasz lokalny instalator, firma, której właścicielem jest Wojtek, nasz serdeczny kolega, pojawią się, no i będą dokonywać cudów. Taka trochę najtrudniejsza część z montażu tej instalacji fotowoltaicznej to jest tak na dobrą sprawę skręcanie konstrukcji, wnoszenie bloczków, układanie tego wszystkiego, przyjazd fachowej ekipy, która po prostu może to wszystko pownosić i tak dalej. No i tak naprawdę to jest głównie taka robota związana z takimi ślusarskimi robotami. Te takie rzeczy związane z podłączaniem inwertera, ze spinaniem paneli i tak dalej, to na tle tego typu roboty, takiej bardziej właśnie ślusarsko-budowlanej, to jest już tak naprawdę bardzo niewielka część pracy. Tutaj zobaczcie, Już tutaj ekipa Foxa nam porozkręcała naszą poprzednią instalację. Będą tutaj robić poprawki, bo no nie było to najlepiej tak jak to było w naszym poprzednim odcinku, ale najważniejsze jest to, że te 21 paneli będzie spiętych w jeden string, natomiast wszystkie następne, które będą tam zamontowane, czyli tych 18, będzie stanowiło drugi string i pod kątem mocy one będą bardzo podobne, bo tutaj mamy gdzieś między 7,2, a tam będzie troszeczkę ponad 7, może blisko 7, 7,1. Pokażę Wam, jak wygląda od zaplecza samochód instalatorów. Na pewno się wkurzą, na pewno nie będą zadowoleni, bo to wiadomo, że praktycznie nigdzie porządku nie ma, chociaż tutaj mnie zaskakuje. Fajnie poukładane te wszystkie walizeczki, wszystkie urządzenia, kable, kabelki i tak dalej. A tam na samym końcu jest nasz kolega. Jak masz na imię?
Sergiej jestem, cześć.
Siergiej, Siergiej, 5 lat w Polsce, tak?
Cześć wszystkim. Tak.
Co cię skusiło, żeby przyjechać do Polski?
Wie pan co, po wojsku po prostu przyjechałem.
Siergiej, zamknij ładnie te drzwi, żeby było widać, że to Fox pisze. Ile razy już wchodziłeś na górę?
Dzisiaj?
No.
Z 5?
5. Ile jeszcze razy planujesz wejść na górę?
Z 50.
50. Przepraszam, sprawdzamy. Silne nogi ma, także Siergiej to jest osoba, która dzisiaj będzie najwięcej zasuwać po tym. Tuż za mną cała ekipa montażowa z firmy Fox, cała czwóreczka. Mam do nich jedno, naprawdę jedno, ale to bardzo, bardzo ważne pytanie. Panowie, dzisiaj na obiad jest rosół schabowy i kapusta. Czy to wam pasuje?
Jak najbardziej.
Oczywiście. Pasuje?
Tak.
Pasuje. No to obiad mamy załatwiony na dzisiaj. No i słuchajcie, mówią, że to jest ciężka robota. A patrzcie, tutaj sobie kolega leży na prawym boku, opala się, jest słoneczko. Kurde, ja chyba muszę się zabrać tutaj za pracę taką właśnie związaną z fotowoltaiką, bo widzę, że to całkiem przyjemna robota.
Ale teraz poprawione. Kabelki nie wiszą, nie dotykają ostrych elementów.
Tak. Jak robiliśmy to sami, no to Bartek jak to otworzył, to stwierdził, że jest dramat, poprawił i powiedział, że teraz będzie lepiej. Będzie więcej prądu.
Nie no, prądu będzie tyle samo, tylko będzie bezpieczniej.
<laughs> Będzie dużo bezpieczniej. Właśnie dlatego opłaca się współpracować z fachowcami, bo tą część robiliśmy sami i tylko podłączenie zamówiłem. Natomiast Bartek jak przebudowywał te dwa stringi w jeden string, zauważył kilka błędów takich nawet zwykłych podwieszenia przewodów, kabli i tak dalej, żeby to było super turbo i bezpieczne. No i przy okazji mamy to poprawione. I to jest najważniejsza część, słuchajcie, dzisiejszego dnia, czyli jest obiad, jest nasz dostawca obiadów z Bar Stolik ze Szczecinka, zobaczcie. Dzisiaj będzie schabuś, ziemniaczki, kapustka, rosołki. Chłopaki, ja naprawdę bym bardzo mocno rozważał już porzucenie roboty. Dobra, Kamil się rozliczy.
Tak.
No, bardzo fajne jest to, że dzwonimy i coś przyjeżdża i mamy.
Ta część nad domem, tutaj widzicie, już mamy ułożonych 9 modułów fotowoltaicznych. No i teraz tutaj, tu jest takie jedno miejsce, gdzie jak słońce będzie już po tamtej stronie, no to tutaj ten komin będzie nam troszeczkę zacieniał. No i tutaj Wojtek z Foxa polecił, abyśmy tutaj do tego właśnie szeregu domontowali optymalizator. Coś, co powinno uchronić nas przed dużymi stratami, czyli pozwoli nam tak na dobrą sprawę stracić tylko część mocy z tego jednego panelu na rzecz tego, aby pozostała energia płynąca przez ten cały szereg nie poszła z dymem przez komin, można by tak troszeczkę żartobliwie powiedzieć, ale już powoli, powoli ta instalacja zaczyna wyglądać. Za chwileczkę to będzie wszystko łączone, w sensie już przewodami solarnymi, no i będzie można coś więcej pokazać. Na razie jest jak na budowie, także nie będę pokazywał tego od zaplecza. Nawet nie zdążyłem zauważyć, kiedy został podmieniony inwerter. To jest akuratnie, zobaczcie, tutaj są parametry, mam nadzieję, że będzie widać. To jest 15 z Selfy. Stary string już jest podpięty. Te 21 modułów fotowoltaicznych zostało spiętych w jeden szereg i one są podpięte tutaj. Tam będzie 7,2 kW, jeżeli chodzi o moc. Natomiast tutaj to wejdzie te nowe 18 paneli i utworzy drugi string. No i będziemy wiedzieć, co dalej. Oczywiście możecie zapytać, czemu tutaj są aż 3 wyjścia, czy obsługują 3 stringi, ale raczej zdecydowanie chodzi o to, że można podpiąć dwa stringi, a tutaj można dopiąć równolegle kolejny taki oto falownik. Tutaj oczywiście już jest wszystko powpinane do tej skrzyneczki, która rozróżnia nam prąd stały od prądu przemiennego i z jednej strony z paneli tutaj wchodzi do prądu stałego, a później tutaj już do naszej sieci, do prądu przemiennego, tak aby zasilać te wszystkie oto urządzenia i zasilać całą firmę. Zaczęło padać, trochę to przegoniło chłopaków, no ale też mieli określony czas na robotę, także pokażę Wam, co udało się zrobić w dniu dzisiejszym. Zostało podobno 2, może 3 godziny jeszcze pracy na jutro. Jeżeli chodzi o rozłożenie 18 paneli, są już rozłożone. To są 410 z Selfy, moduły fotowoltaiczne. Zresztą jestem fanem Selfy i pewnie u mnie wszystko będzie <laughs> selfowate. Tutaj jeszcze wiadomo, trzeba to wszystko pozamykać, ale to jest poukładane. Jeszcze część przewodów trzeba będzie wszystko tutaj połączyć tymi solarnymi sprawami. Tutaj mamy troszeczkę oddalone od tego komina, żeby nie zacieniać, jeszcze jeden rząd modułów fotowoltaicznych. No i pozostałe 3 rzędy znajdują się już na tej części domowej.
No proszę, tutaj. Mamy jeszcze tutaj jedną część, jeden fragment dachu do wykorzystania, ale tutaj będzie zamontowana instalacja off-gridowa i ona będzie bardziej nastawiona na obsługę zimy, czyli po prostu ten kąt będzie zdecydowanie większy, no i troszeczkę bardziej będzie to ustawione w takim kierunku, żeby po prostu w zimie mogło pracować jak najlepiej. Zostało jeszcze troszeczkę sprzętu. No, jutro będziemy mieli to wszystko już dokończone. W sumie to dość szybko to się odbyło. Czteroosobowa ekipa, wszyscy wiedzieli, co mają robić. Jutro instalacja przed południem będzie odpalona. Mam nadzieję, że zanim zdążę wyjechać z firmy, bo mam na 12:30 umówione rejestrację samochodu, że to się po prostu uda załatwić raz, dwa. No i będziemy mieć solidne zasilanie dla naszej firmy, dla naszego warsztatu i w ogóle tutaj do wykorzystania na terenie firmy Świat Akumulatorów. Przychodzi ten moment, Bartek, chyba co, że już mamy zrobioną robotę.
Tak, moment najprzyjemniejszy, moment finiszu.
Tak, tak, pokaż, co to mam dla mnie.
Dla Ciebie jest protokół pomiarowy naszej instalacji.
A, to jest wewnętrzny dokument.
Tak, to jest wewnętrzny dokument.
Okej, dobra, czyli to muszę sobie schować. Natomiast to, co rozmawiałem z Wojtkiem, Wojtek zgłosi powiększenie naszej instalacji
Tak, firma się zajmie już całością dokumentów.
dokumentacją dla Enei. Dobrze, powiedz mi, jak mogę to włączyć, żeby mi to zadziałało?
Dokładnie. To odpalamy. Bezpiecznik do góry, w stronę AC.
Dobrze. Ja, czekaj, czekaj, ja to odpalam.
Dobra, możesz.
Mogę? Jest taka procedura?
Pokrętło na on. Nie ma znaczenia kolejność.
A.
Możemy najpierw włączyć falownik, później zabezpieczenie, albo na odwrót.
Aha. No i dobra, włącza się teraz falownik.
Tak, teraz musimy troszeczkę poczekać.
Selfa się pojawiło. Dobra, powiedz mi tak zupełnie prywatnie, nawet nieważne czy lubisz, czy nie lubisz, w miarę przyzwoite są to falowniki?
Jak najbardziej.
Tak?
Stosunek jakości co do ceny jest ok.
Mhm. Dobrze, powiedz mi teraz tak, bo jak wszedłeś wczoraj na górę, to powiedziałeś, że mimo wszystko otwierasz naszą instalację, bo u ciebie trochę inaczej z innej strony sobie wyciągasz plusa, z innej minusa i tak dalej.
Znaczy no ja zaczynam zawsze plusem, a odprowadzam całość minusem.
Mhm. Prowadzisz całość minusem, ok? I powiedz mi, no coś tam popoprawiałeś. Co poprawiałeś po nas?
Połączenia kablowe. Znaczy no może nie tyle co połączenia, bo połączenia były prawidłowe, tylko montaż samych kabli. No, kable nie powinny sobie wisieć, konektory powinny być pochowane.
Mhm. A u nas to po prostu tak sobie wisiało, jedno obok drugiego.
No u Was była choinka.
Choinka, dobrze. I jam to uczynił. Słuchaj, no i co? Sprawdzanie. Jeszcze 13 sekund.
Tak, on sprawdza się każdorazowo rano, jak się uruchamia.
Mhm.
Startuje od 60 do 0, jak wszystko jest prawidłowe, zaczyna produkcję.
No to dobrze, no to mamy tak, słuchajcie. To jest pierwszy string, czyli stara instalacja nasza, to jest na 21 modułów, a to jest nowa instalacja, już 18 modułów podłączonych.
Tak, to jest 21 modułów.
I teraz co? Tutaj mamy stronę AC, czyli alternating current, czyli przemienny, i tutaj mamy stały, tak?
Dokładnie.
Czyli to, co produkują panele, dociera nam do tej strony, a to, co idzie do sieci, idzie stąd.
Tak.
Dobrze, no to teraz tak, co my tutaj wiemy teraz? Co tutaj się dzieje?
No teraz zaczął pracę, także on się też powoli rozkręca, też nie startuje z pełną mocą.
A tutaj możemy sobie coś popodglądać, czy to tylko z poziomu apki?
Z poziomu mapki na pewno więcej podejrzymy.
Mhm.
Tutaj widzimy aktualną pracę falownika.
Mhm.
Napięcie na pierwszym obwodzie, napięcie na drugim obwodzie.
No. Mhm. A, no i spoko.
Mamy, pokazuje fazy, amperaż.
Pokazuję, co jeszcze tam produkuje. Mhm.
Tutaj
Częstotliwość. A, produkcja dzienna. Dobra, w porządku.
produkcja dzienna i produkcja łączna.
Sumaryczna. A teraz z jaką mocą pracuje?
No to musimy się cofnąć.
A, 1,3 kW.
1,3.
Ok. To Bartek, za tobą nowa instalacja, 18 modułów fotowoltaicznych. My tą starą mieliśmy na takim troszeczkę innym systemie montażowym. Ja widzę, że wy takie, jak wy na to mówicie, ekierki?
Tak, to są system balastowy Koraba. Używamy tego systemu z szybki montaż.
Wiesz co, zauważyłem, że dość łatwo wam to szło, bo to są tutaj takie bardzo szerokie uchwyty.
Tak, mamy dwa sposoby montażu. Albo montujemy je na klemy, albo na specjalne klipsy montażowe.
O, czym to się różni?
Także też można praktycznie tylko mocowaniem, tak?
A które jest lepsze?
Jedno i drugie.
Aha, jedno i drugie.
Nie ma znaczenia, to jest kwestia wygody.
Okej, jak rozumiem, to jest to, co Wojtek wyliczył, ile ma być tego obciążenia tutaj.
Tak, obciążenia. No, przy tym systemie plus jest taki, że jest, mówię, szybkość montażu i możemy tą konstrukcję w każdym momencie przenieść w inne miejsce, tak? Ona nie jest kotwiona.
Intercity, słuchajcie, 10:50 na Poznań nam tutaj przeszkodził. Bartek, za tobą jest nasza stara instalacja wykonana 2,5 roku temu. 21 modułów dało trochę ponad 7 kW mocy. Teraz mamy tych modułów 18 i mamy praktycznie taką samą moc. 3 moduły w 2,5 roku.
Dokładnie, no moc idzie do góry, nie?
I jak to będzie wyglądało za kolejne 3 lata, jak będziemy jakąś ultralekką technologią tutaj zabudowywać dalej, to już co, z 12 paneli?
No, może się uda.
<laughs> Może się uda.
Czy wiadomo, że czym większa moc, tym też większy rozmiar tego panelu.
Mhm. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję. To była czysta przyjemność pracy z Wami.
Ja również.
Mam nadzieję, że tutaj ten oto fragment, który będziemy za niedługo zabudowywać pod nasz bank energii, pod taką małą instalację off-gridową, jakieś tam 5 kW, jeszcze tutaj dorzucimy, ale to już zobaczysz, to będziemy mieli okazję skończyć przy jeszcze jednym schabowym.
Okej, super. Cieszę się bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.
No, także ekipa zrobiła porządną robotę, zjedliśmy obiad i teraz przyjechał szef na fajrant nas tutaj posprawdzać. No i jak ci się podoba robota twoich chłopaków?
No, robota wykonana zgodnie z naszymi standardami,
Tak, nie chciałeś, żebyśmy stawiali tutaj kolejnego rzędu, bo komin.
bo mamy bliskość komina, raczej tych cieni unikamy, nie lubimy, fotowoltaika ogólnie nie lubi cieni, moduły fotowoltaiczne nie lubią cieni.
Czyli co? Mamy tak, to jest zgodnie z twoim projektem. Dwa rzędy po trzy tutaj przed kominem.
Dokładnie tak.
Jeden tam w sumie z dala od komina, tak żeby nie był zacieniany.
Tak jest.
I trzy u góry, ale w jednym miejscu poprosiłeś, żebyśmy się zdecydowali na optymalizator.
Dokładnie. Zaleciłem tutaj montaż optymalizatora do modułu, który jest tam za kominem w tym drugim rzędzie po lewej stronie. To jest moduł, który szczególnie po południu gdzieś tam będzie padał na niego cień z komina. Z tego względu, aby nie obniżać wydajności całego obwodu tych nowych paneli, to daliśmy do niego optymalizator, który działa w funkcji diody bocznikującej. Powoduje to, że w momencie najścia cienia tak naprawdę na ten moduł, ten moduł jest wycinany jakby z całego obwodu przez ten optymalizator. W związku z czym pozostałe panele, dokładnie tak, pozostałe panele produkują ze swoją maksymalną wydajnością.
Prąd płynie do następnego. Mhm. Dobra, masz dla mnie jakiś papier. Coś musimy złożyć, czy tam muszę podpisać, tak?
Mam dla Ciebie zgłoszenie aktualizacyjne tak naprawdę przyłączenia mikroinstalacji do sieci Enea Operator.
Mhm.
Musimy złożyć teraz to zgłoszenie do Enea.
Ile mamy, tak jak mówiłeś w poprzednim odcinku, 14 dni.
Mamy 14 dni od momentu tak naprawdę zgłoszenia rozbudowy, zrobienia, wykonania rozbudowy tej instalacji. Ta instalacja, tak jak wspominałem, ona od razu już jest uruchomiona, ona od razu pracuje i na dobrą sprawę instalacja działa, korzystamy już ze zwiększonej ilości energii generowanej.
Dobrze, i teraz tak, co z aplikacją? Kiedy ją dostanę?
Aplikację masz już konto utworzone.
Mhm.
Jedyne co nam pozostało, to zainstalowanie aplikacji na Twoim telefonie i możemy korzystać.
Mhm.
Login i hasło za chwilę Ci udostępnię.
Dobra. No to słuchajcie, to tak, Wojtek, najpierw tak, serdeczne dzięki za pomoc.
Również Ci dziękuję.
Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, za usługę zapłaciłem. Dzięki Wojtkowi mamy moduły fotowoltaiczne Selfy, mamy regulator, który widzieliście, inwerter, falownik, to urządzenie, które przerabia prąd stały na prąd przemienny, pracujące już na dole. Pokazywałem to w trakcie montażu, jak Bartek ma na imię, tak? Twój kierownik jednej z ekip, tak?
Bartek, tak.
No właśnie, co, ty masz dwie ekipy montażowe?
Szef ekipy. Mamy dwie ekipy montażowe, zgadza się.
I co, głównie zachodniopomorskie, lubuskie? Jaki teren masz? Bo jeszcze dopytam.
No, przede wszystkim województwo zachodniopomorskie, północna część województwa lubuskiego. Natomiast jeżeli klienci bardzo chcą gdzieś tam z polecenia, to w zasadzie na terenie całej Polski jesteśmy w stanie zrealizować tę instalację.
No właśnie, no teraz właśnie Wojtkowi przekazałem taki fajny namiar na bank energii wysokonapięciowy i na inwerter hybrydowy do Łodzi. Jest dobra droga, Wojtek, jedzie się 4 godziny.
Zdaję sobie sprawę, przed chwilą busa odbieraliśmy z Łodzi.
Tak. Także jest fajnie i No, z mojej strony to na tyle. Będę Wam dawał znać.
A teraz na sam koniec o tym cudzie, o którym <laughs> wspomniałem na samym początku. Otóż Enea uwzględniła moją reklamację, czyli reklamację na to, że złożyłem we właściwym czasie właściwy wniosek, ale nie dołączyłem do niego podpisu cyfrowego, który był wymagany. No tak też tam było opisane, napisane, jak się wczytać było bardzo dokładnie w regulaminy, ale serdecznie dziękuję, bo po zrobieniu korekt, no to wychodzi na to, że mam do zwrotu kwotę w okolicach 8000 złotówek, co widzicie tutaj pod postacią maila. W najbliższym czasie złożę na odpowiednim formularzu wniosek o zwrot tej nadpłaty, w związku z czym nie 13 tysięcy, a 5 tysięcy złotych kosztowały mnie te 4 miesiące, te najsłabsze 4 miesiące, jeżeli chodzi o pracę fotowoltaiki. A teraz tak dla przykładu pokażę Wam, ile wygenerowała ta nowa instalacja już po rozbudowie. Zobaczcie, w maju było to ponad 2 megawattogodziny wyprodukowanej energii elektrycznej, którą będę mógł zużyć w najbliższych miesiącach, gdyż na bieżące potrzeby konsumowaliśmy na bieżąco nadwyżki i to bardzo dużo oddaliśmy do sieci operatora Enea. Czerwiec zapowiada się równie dobry, nie wspominając o lipcu, sierpniu i wrześniu. Moja poprzednia instalacja przed rozbudową generowała w skali roku 6 MWh. Liczę, że po rozbudowie będziemy mieć w okolicach 13-14 MWh po odjęciu prowizji zużycia własnego. Powinniśmy wychodzić na przysłowiowe zero. Zero mam na myśli to, że ilość energii wyprodukowanej do energii zużytej, dostarczonej, oddanej, zniuansowanej, zbilansowanej, jakkolwiek by to nazwać, nie będzie powodowało bardzo wysokich kosztów. Kiedyś, podobnie jak ja, wielu przedsiębiorców traktowało instalację fotowoltaiczną jako jakieś tam uzupełnienie bilansu energetycznego w firmie. Dziś, jeżeli jest taka opcja, że macie możliwość rozbudowy, róbcie to, energia nie będzie tanieć. Jak widzieliście na przykładzie pierwszego odcinka, 2,4 zł, czyli brutto blisko 3 zł za energię elektryczną. To jest coś, co nas będzie czekało w niedługiej przyszłości. Ja też będę jeszcze delikatnie rozbudowywał tą instalację, ale już bardziej pod kątem eksperymentów z off-gridem. Jeżeli odcinek się podobał, pamiętaj, aby zostawić lajka. Jeżeli tematyka kanału mrAkumulator jest dla Ciebie równie ważna jak dla mnie, pamiętaj, aby subskrybować. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do Szczecina. Trzymajcie się, cześć.